Drodzy Państwo, a ze mną już mój kolejny gość, pani Paula Dudziak. Witam bardzo serdecznie.
Dobry wieczór Państwu.
Dietetyk Naturhouse. Dziś będziemy rozmawiać o tym, dlaczego warto odchudzać się właśnie pod okiem dietetyka. No właśnie, to pierwsze moje pytanie. Dlaczego uważa Pani, że osoby, które chcą zrzucić te zbędne kilogramy, powinny zasięgnąć porady dietetyka? Dlaczego to jest tak cenne?
Przede wszystkim istotnym problemem, jaki pojawia się podczas odchudzania, jest ta, takie zbilansowanie diet, aby były bogate w, przede wszystkim w, w składniki odżywcze, witaminy czy składniki mineralne.
Mhm.
Bowiem nie chodzi tak naprawdę tylko o samą liczbę kalorii, jaką mamy w diecie odchudzającej, tylko o to, żeby ta dieta była zbilansowana.
Mhm.
Również też to jest ważne, że każdy z nas się różni między sobą wiekiem, czy płcią, czy aktywnością fizyczną, przebytymi chorobami, a także lekami, jakie przyjmujemy. No i też tutaj dopasowana, indywidualna dieta jest dla nas ważna. A jak nie odchudzamy się pod okiem dietetyka, to nie mamy tej pewności, że dostarczamy sobie wszystkich składników mineralnych, odżywczych i nie jest ona do nas dopasowana.
Mhm. No właśnie, zazwyczaj chcemy się odchudzać szybko, tutaj i teraz, i potem wraca ten efekt jojo, tak bardzo przez nas niepożądany niestety.
Tak.
A jakie mogą być konsekwencje odchudzania się właśnie na własną rękę?
Odchudzaniem się na własną rękę przede wszystkim możemy spowodować szybką utratę masy ciała w postaci wody, co też nie jest korzystne, ponieważ nie likwidujemy tkanki tłuszczowej, co po tym, jeżeli już skończymy się odchudzać, ta tkanka tłuszczowa może nawet wrócić. Jeżeli nie odchudzamy się pod okiem dietetyka, to też nie uczymy się zdrowych nawyków żywieniowych. Jeżeli powtarzamy jakieś błędy, nie ma kogoś, kto nam poprawi te błędy.
Mhm.
Także no to jest kolejny negatywny skutek odchudzania się na własną rękę.
Mhm. A czy takie odchudzanie może doprowadzić do jakichś niedoborów na przykład w naszym organizmie?
Tak, przede wszystkim niedobory witamin czy składników mineralnych, jeżeli jest to dieta bardzo uboga w kalorie i składniki odżywcze.
Mhm. Dieta cud tak zwana, której jest bardzo dużo.
Dieta cud. Ona może powodować, że jesteśmy osłabieni, wypadają nam włosy czy też łamliwość paznokci, ale nie tylko, bo są też diety, które polegają na wyeliminowaniu pewnych składników, jak na przykład diety niskowęglowodanowa.
Mhm. Mhm.
Co za tym idzie, jak nie ma węglowodanów, nie ma błonnika, też może powodować to zaparcia.
Mhm.
Także jest wiele skutków, które mogą prowadzić takie diety.
Mhm. A jakie osoby najczęściej trafiają do Państwa?
Najczęściej osoby, które do nas trafiają, są to osoby, które wcześniej już sięgały do różnych diet, przede wszystkim z internetu. I mi udało się im schudnąć, ale niestety nastąpił efekt jojo, więc to, co Pani mówiła, nie nauczono jakichś zdrowych nawyków żywieniowych, były jakieś niedobory.
Mhm.
Z drugiej strony są też takie osoby, które starają się samemu schudnąć, jednakże nie przynosi to żadnych efektów. I wydaje mi się, że tutaj bardziej kwestia tego braku motywacji, determinacji i odchudzając się pod okiem dietetyka mamy tą pewność, że jest to kontrolowane i jest motywacja inna. Jak jeżeli robimy coś na własną rękę, bardzo rzadko się to kończy dobrym efektem.
Mhm. Mhm. A jakie mogą być te najczęściej popełniane błędy y, przez kobiety czy mężczyzn, którzy chcą się odchudzać?
Mhm.
Czy to jest właśnie to, że na przykład nie jemy regularnie, nie mamy na to czasu?
Mhm. Właśnie tak. Większość osób, jaka do nas przychodzi, są to osoby, które ze względu na swój styl życia nie mają czasu na przygotowywanie regularności, regularnych posiłków. No i to jest największy błąd. Jednakże po jakimś czasie, po, po początkowym staraniu się przynoszą to efekty.
Mhm.
Pojawiają się również inne problemy, jak na przykład uleganie pokusom i tutaj również staramy się motywować.
To ja się zgłaszam.
<laughs> motywować.
Motywacji zawsze brakuje.
Tak, tak.
Dobrze, moi drodzy, na pewno jeszcze do tej rozmowy powrócimy. Dlaczego warto odchudzać się pod okiem dietetyka, a już teraz zapraszam na krótką przerwę. Do zobaczenia za moment.